Witajcie serdecznie, z tej strony Bear. Tym razem zagramy w grę na ratunek jajko razem z Oktonautami. To do dzieła. Widać, jesteśmy pod wodą i musimy tutaj ratować jajeczka. Uwaga na ryby, na rekiny. Sterujemy myszką. Tutaj widać, możemy przyspieszyć po najechaniu właśnie na te strzałeczki. Wtedy szybciej płyniemy. O, uwaga, bo się przyblokowaliśmy trochę. Dobra, uwaga. Tutaj też można uderzyć właśnie w ten sposób. O, przyspieszyliśmy zdecydowanie. O, tutaj coraz więcej ryb. Trzeba uważać. Trzeba uważać. Aj! Bo nas przyblokowały. Jest, udało się przejść dalej. Oj. Jak widać, ryby nie gryzą, co prawda, ale blokują tutaj przejazd, przejście. Także utrudniają. O, przyspieszamy w ten sposób. O, i jesteśmy już na mecie. I dotarliśmy do końca etapu. Tutaj jest jakaś rybka jeszcze. Jak widać, miś tutaj zdaje się rozmawia z nią. O, uratowaliśmy aż dziesięć jajek właśnie tej rybki. Tu nam, tu nam podziękowała. Tutaj mamy takie właśnie... O, można jeszcze raz zagrać właściwie. Ale może wystarczy jak na pierwszy raz. E, także jeżeli Wam się podobało, to oczywiście łapka w górę, komentujcie, udostępniajcie, lajkujcie. A już się z Wami żegnam i do usłyszenia następnym razem. Cześć!